Witajcie, kochani bracia i siostry. Serdecznie zapraszam na tę chwilę modlitwy. Dzisiaj chcę zaprosić Was na Pozwól Bogu przemienić Twój dzień i błogosławić Twojemu życiu i życiu Twojej rodziny. Nie ma znaczenia, jak się obudziłeś lub wyzwania, z którymi się mierzysz, kiedy oddajemy wszystko w ręce Pana, On nas odnawia, On wzmacnia i przynosi pokój naszym serkom. Słowo Boże mówi nam w Psalmie 37:5. Powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu, a On sam będzie działał. Ufaj, że Bóg ma dziś wspaniałe plany dla Ciebie i Twojej rodziny. Szukajmy razem Pana i poświęć ten dzień w Jego ręce. Zanim zaczniemy, zapraszam do polubienia tego filmu i zasubskrybowania na kanale i podziel się tą modlitwą z tymi, których kochasz. Teraz zamknij oczy i oddaj się wszystkiemu. Panie, módlmy się razem. Kochany i drogi Ojcze, w tej chwili staję przed Twoją obecnością z sercem pełnym wiary i wdzięczność. Dziękujemy Ci, Panie, za kolejny dzień, który nam dajesz, za kolejną okazję doświadczyć Twojej miłości, Twojej opieki i Twojej dobroci. Wiem, że Pan ma dla mnie doskonałe plany. Nas, dlatego chcę zawierzyć ten dzień Tobie, ufając, że to Pan kieruje naszymi krokami. Ojcze, modlę się teraz za każdą osobę, która słucha tej modlitwy. Często zaczynamy dzień na całego zmartwień, wątpliwości, lęków, a nawet zniechęcenia. Ale Twoje słowo zapewnia nas, że Pan jest Bóg, który odnawia nasze siły i daje nam nową odwagę. Dlatego wołam, Panie, odnów teraz życie Twojego syna i Twojej córki. Niech poczują Twoją obecność w tym czasie i nabiorą sił, aby staw czoła wyzwaniom dzisiejszego dnia z odwagą i pewnością siebie. Panie, oddaję Ci każdy szczegół tego dnia. Niech nasze słowa, czyny i decyzje będą spójne z Twoją wolą. Pomóż nam patrzeć na sytuację Twoimi oczami i postępować zgodnie z Twoimi planami. Niech każdy krok, który dziś podejmiemy, będzie kierowany Twoją mądrością, tak jak jest ona zapisana w Księdze Rodzaju. Księga Przysłów 16:9. Serce człowieka obmyśla jego drogę, lecz Pan kieruje jego krokami. Napędy nasze kroki, Ojcze, i przemień każdą chwilę tego dnia w okazję do wzrostu i zwycięstwo. Ojcze, modlę się za rodziny. Pan wie, że często stajemy w obliczu trudności w naszych domach. Nieporozumienia, trudności finansowe, problemy zdrowotne, a nawet dystans emocjonalny. Ale ja wierzę, że Pan jest Bogiem, który przywraca, jednoczy, przynosi pokój i harmonię do domów. Dlatego ja proszę Was, odwiedźcie teraz każdą rodzinę, którą reprezentuje ta modlitwa. Niech Twój Duch Święty napełni w każdym domu miłość, przebaczenie, zrozumienie i radość. Niech rodziny będą wzmocnione Twoją obecnością i aby żadna broń wroga nie okazała się skuteczna przeciwko nim. Panie, proszę o Bożą ochronę dla każdej osoby, która słucha tej modlitwy. Niech Pan strzeż naszego wejścia i wyjścia. Niech Pan nas uwolni od wszelkiego zła, od wszelkiego wypadku, od wszelkiego choroby i od wszelkich działań wroga. Ojcze, ześlij swoich aniołów, aby nas otaczali, chronili i wybawiali od wszelkich niebezpieczeństw, jak obiecuje nam Twoje słowo w Psalmie 91, albowiem aniołom swoim rozkaże wszystko. Z szacunkiem, aby Cię chronić na wszystkich Twych drogach. Ojcze, modlę się także o zdrowie każdej osoby tutaj obecnej. Jeśli ktoś odczuwa ból, choroby lub nawet trudne diagnozy, wzywam teraz Twojej mocy uzdrawiania. Pan jest Bóg, który uzdrawia, przywraca i odnawia. Dotknij, Panie, każdego ciała i każdego umysłu i przynieś zdrowie pełny. Daję siłę słabym i nadzieję tym, którzy stracili wiarę w lekarstwo. Oświadczam w imię Jezusa, że zdrowie powraca, a Pan przynosi ulgę i odnowę. Panie, proszę Cię także o życie emocjonalne i duchowe każdej osoby tutaj obecnej. Wiemy, że wewnętrzne zmagania są często najtrudniejsze. Są ludzie, którzy czują się zmęczeni, zniechęceni, obciążony lub nawet daleko od Ciebie. Ale Twoje słowo zapewnia nas, że Pan jest blisko złamanych na duchu, a ratuje złamanych na duchu. Psalm 34, 18. Dlatego ja wołam, odnów naszą wiarę, wnieś radość do naszych serc, napełnij nas swoim pokojem i pomóż nam zaufać, że Pan ma kontrolę nad wszystkim. Ojcze, dziękuję Ci, bo wiem, że już działasz. Wiem, że Pan przełamuje bariery, otwierając drzwi i zmieniając sytuacje, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Dziękuję, bo Pan jest wierny i nigdy nas nie opuści. Dziękujemy, że nawet gdy tego nie widzimy, Pan działa w nas. Nasza przysługa. Ufam, że ten dzień będzie wypełniony Twoją obecnością i że dokonasz wielkich i wspaniałych rzeczy. Wspaniałe w naszym życiu. Poświęcam Ci ten dzień, Panie, i oświadczam, że będzie to dzień pokoju, zwycięstwa i błogosławieństwa. Co? Spraw, abyśmy czuli Twoją obecność w każdej chwili i abyśmy pod koniec tego dnia mogli Ci za to podziękować. Wszystko, co uczynił Pan. Dziękujemy, że jesteś naszą ostoją, naszą siłą i naszą nadzieją. Modlę się i dziękuję Ci w imię Jezusa. Amen.
Kochany bracie i siostro, pamiętajcie, Bóg może przemienić wasz dzień i wasze życie. Bez względu na wyzwania. Cokolwiek by się nie stało, On jest wierny, aby cię wzmocnić, o twoją siłę i błogosławić twojej rodzinie. Zaufaj Panie, oddaj Mu wszystko i żyj z pewnością, że to, co najlepsze, jeszcze nadejdzie. Jeśli ta modlitwa poruszyła twoje serce, udostępnij ten film komuś, kto również potrzebuje poczuć to samo. Obecność Boga. Subskrybuj kanał, aby nadal otrzymywać takie modlitwy i zostawiać swoje prośba w komentarzach. Będę się modlić za Ciebie i Twoją rodzinę.